Tajemnicza wyspa emocji. Zosia była małą dziewczynką, która uwielbiała bawić się na plaży. Jednak od pewnego czasu nie czuła się już tak beztroska jak kiedyś. Jej rodzice często się kłócili, a ona była świadkiem tych nieprzyjemnych scen. Pewnego dnia, podczas spaceru po plaży, Zosia zauważyła coś niezwykłego. Małą, błyszczącą muszlę, która wydawała się świecić w słońcu. Co to może być? Zastanawiała się Zosia, podnosząc muszlę. Nagle poczuła dziwne mrowienie w palcach i zanim się zorientowała, znalazła się na tajemniczej wyspie. Wyspa była pełna kolorów i dziwnych, magicznych stworzeń. Każda część wyspy wydawała się reprezentować inną emocję. Spotkanie z magicznym przewodnikiem. Zosia poczuła się trochę zagubiona, ale wtedy pojawił się przed nią mały, świetlisty duszek o imieniu Lumek. Witaj, Zosiu, powiedział Lumek z uśmiechem. Jestem twoim przewodnikiem na tej wyspie. Pomogę ci zrozumieć i zarządzać swoimi emocjami. Zosia poczuła się od razu lepiej. Lumek zaprowadził ją do pierwszej części wyspy, która była pełna radości. Były tam kolorowe kwiaty, śpiewające ptaki i dzieci bawiące się na łące. To jest kraina radości, wyjaśnił Lumek. Tutaj nauczysz się, jak cieszyć się małymi rzeczami, nawet gdy w domu nie jest łatwo. Zosia zaczęła bawić się z innymi dziećmi i poczuła, jak jej serce wypełnia się radością. Ciemna chmura smutku. Po chwili zabawy Lumek zaprowadził Zosię do innej części wyspy. Było tam ciemno i ponuro, a nad głowami wisiała wielka, czarna chmura. To jest kraina smutku, powiedział Lumek. Tutaj nauczysz się, jak radzić sobie z trudnymi emocjami. Zosia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Przypomniała sobie kłótnie rodziców i poczuła się bardzo smutna. Ale wtedy Lumek pokazał jej, jak można rozmawiać o swoich uczuciach. Czasem dobrze jest porozmawiać z kimś, kto cię rozumie, powiedział Lumek. Możesz też rysować lub pisać o swoich uczuciach. Burza gniewu. Nagle nad wyspą przetoczyła się burza. Błyskawice rozświetlały niebo, a grzmoty wstrząsały ziemią. To jest kraina gniewu, powiedział Lumek. Tutaj nauczysz się, jak radzić sobie z gniewem. Zosia poczuła, jak gniew narasta w jej sercu. Przypomniała sobie, jak rodzice krzyczeli na siebie i poczuła, jak sama chce krzyczeć. Ale Lumek pokazał jej inny sposób. Możesz wyrazić swój gniew, nie krzywdząc innych, powiedział Lumek. Możesz uderzać w poduszkę, biegać, skakać albo głęboko oddychać. Zosia spróbowała głęboko oddychać i poczuła, jak gniew powoli znika. Odkrywanie spokoju.
Po burzy Lumek zaprowadził Zosię do spokojnej części wyspy. Był tam piękny, cichy las, gdzie śpiewały ptaki, a strumyk delikatnie szemrał. To jest kraina spokoju, powiedział Lumek. Tutaj nauczysz się, jak znaleźć spokój w sobie, nawet gdy wokół jest chaos. Zosia usiadła na miękkim mchu i zamknęła oczy. Słuchała dźwięków natury i poczuła, jak jej serce wypełnia się spokojem. Powrót do domu. Kiedy Zosia otworzyła oczy, znów była na plaży, a w ręku trzymała błyszczącą muszlę. Wiedziała teraz, że zawsze może wrócić na tajemniczą wyspę emocji, gdy tylko poczuje się zagubiona. Dziękuję, Lumku, powiedziała cicho. Od tego dnia Zosia nauczyła się, jak radzić sobie z emocjami. Wiedziała, że choć rodzice mogą się kłócić, ona zawsze może znaleźć spokój i radość w sobie. Zosia nauczyła się, jak radzić sobie z różnymi emocjami. Każda część wyspy reprezentowała inną emocję, co pomogło Zosi zrozumieć, że wszystkie emocje są ważne. Dzieci mogą nauczyć się, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami, znajdując spokój i radość w sobie, nawet gdy wokół jest chaos.